Proroctwo Abdyjaszowe, rozdział jeden. Widzenie Abdyjaszowe. Tak mówi panujący Pan o ziemi edomskiej. Słyszeliśmy wieść od Pana i od posła wysłanego do narodów. Ruszcie się, a powstańmy przeciwko niemu ku bitwie. Oto cię maluczkim uczynię między narodami, ty będziesz bardzo wzgardzony. Pycha serca twego zdradziła cię, o ty, który mieszkasz w rozpadlinach skalnych, w wysokim mieszkaniu twojem, który mówisz w sercu swojem, któż mię na ziemię ściągnie? Choćbyś się wywyższył jako orzeł, owszem, choćbyś między gwiazdami położył gniazdo twoje i stamtąd cię stargnę, mówi Pan. O jakożeś zniszczony, i zaliż złodzieje przyszli na cię, i zali zbójcy nocni, i zaliby kradli nad potrzebę swoją? Gdyby ci na cię przyszli, co wino zbierają, i zaliby nie zostawili którego grona? Jakoż wyszpiegowane są skarby Ezaw, a wynalezione są skryte rzeczy jego. Aż do granicy wypchną cię wszyscy, z którymi masz przymierze, zdradzą cię, moc wezmą nad tobą ci, z którymi masz pokój, którzy chleb twój jedzą, ranę ci zdradliwie zadadzą tak, iż się nie obaczysz. I zali dnia onego, mówi Pan, nie wytracę mędrców z Edom, a roztropnych z góry Ezawa, i ulękną się mocarze twoi, o Temanie. Dlatego, że porażeni będąc, wygubieni będą wszyscy z góry Ezawa. Dla bezprawia bratu twemu Jakubowi uczynionego hańba cię okryje, a wykorzeniony będziesz na wieki. Stałeś dnia onego naprzeciwko dnia onego, gdy cudzy imali wojsko jego i gdy cudzoziemcy wchodzili w bramy jego, a o Jeruzalem los miotali. Tyś też był jako jeden z nich. Nie patrzę tedy na dzień brata swego, na dzień pojmania jego, ani się wesel nad synami judzkimi w dzień zginienia ich, ani hardzie mów usty swemi w dzień ucisku. Nie wchodź w bramę ludu mego w dzień utrapienia ich, ani patrz na złe jego w dzień doległości jego, ani ściągaj ręki swej na majętność jego w dzień skruszenia jego.
Ani stój na rozstaniu dróg, abyś zatracał tych, którzy z nich uchodzą, ani podawaj nieprzyjacielowi w moc tych, którzy z nich zostali w dzień ucisku. Bo bliski jest dzień pański przeciwko tym wszystkim narodom, jakoś uczynił, tak ci się stanie, nagroda twoja obróci się na głowę twoją. Bo ponieważ wy pić będziecie na górze mojej świętej, tak pić będą wszystkie narody, ustawicznie mówię, pić i pożerać będą, aż się staną, jakoby ich nie było. A na górze Syjon będzie wybawienie, a ta góra będzie święta i posiędzie dom Jakubowy osiadłości swe. I stanie się dom Jakubowy ogniem, a dom Józefowy płomieniem, dom zaś Ezawowy ścierniskiem, i rozpali się na nich i strawi ich, a nikt nie zostanie z domu Ezawowego, bo Pan to mówił. A tak odziedziczą krainę południową z górą Ezawa i równinę z Filistyńczykami, posiędą też krainę Efraimową i krainę Samarii i Beniaminową i Galaadzką. A zaprowadzeni w niewolę tego wojska synów izraelskich posiędą to, co było Chananejczyków aż do Sarepty. A zaprowadzeni w niewolę Jeruzalemczyków posiądą to, co jest na końcu państwa, posiędą z miastami na południe. I wstąpią wybawiciele na górę Syjon, aby sądzili górę Ezawa, a tak będzie królestwo samego Pana.